Cześć, z tej strony Codziennie Lepszy, a w dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać o usuwaniu emocji, czyli o wykorzystaniu tak zwanego testu kamery pochodzącego z racjonalnej terapii zachowań. Wczoraj, we wczorajszym odcinku rozmawialiśmy o tym, żeby usuwać znaczenie przeszkód, czyli upraszczać, trywializować, usuwać skomplikowanie i czynić rzeczy prostszymi. A dzisiaj właśnie rozmawiamy o usuwaniu tła emocjonalnego, które jest szczególnie pomocne w kontekście problemów, które nas spotykają w życiu lub problemów, które nas spotkały w życiu, czyli różnych historii, do których dorobiliśmy sobie całą masę różnych metafor, porównań, tła emocjonalnego. Jeżeli wziąłbyś jakąś historię, która zrobiła na tobie negatywne, szczególnie negatywne wrażenie, jak, jakaś taka z przeszłości twojej, no to gdybyś miał ją opowiedzieć komuś, prawdopodobnie ten opis byłby nacechowany właśnie emocjami, porównaniami, metaforami, opiniami, generalizacjami i wieloma innymi mm, środkami stylistycznymi, ale faktów byłoby w nim tak naprawdę niewiele. I właśnie test kamery pomaga te emocje w pewnym sensie z opisu usunąć i przyjrzeć się danej sprawie, jak ona wyglądała w rzeczywistości, po to, żeby myśleć i uczyć swój mózg myślenia bardziej bazującego na faktach, a nie na emocjach. I to się przyda nie tylko w kontekście wspomnianego wczoraj trywializowania czy upraszczania, ale w ogóle w kontekście podejmowania decyzji mniej emocjonalnie, bardziej bazując na faktach i logice. I jak taki test kamery przeprowadzić i o co w ogóle chodzi? Przede wszystkim musimy zrozumieć jedną rzecz. O co chodzi z kamerą. Kamera nie odczuwa emocji. Kamera nagrywa i widzi tylko zimny, chłodny obraz. Czyli kamera nie zna metafor, nie zna porównań różnych, nie, nie ma, nie zna, nie ma opinii żadnej na temat tego, co nagrywa, ona po prostu nagrywa. Kamera mm, nie zna jakichś różnych środków stylistycznych, prawda? Jest tylko nagranie, które kamera generuje, jest surowym nagraniem pozbawionym emocji. Ona widzi tylko i wyłącznie fakty, zimne fakty. I teraz test kamery polega na tym, że bierzesz jakąś rzecz, czy to jest rzecz z przeszłości, czy to jest rzecz, którą obecnie, która obecnie jest twoim problemem i piszesz historię opisującą tą rzecz, ten problem, czy tą historię na kartce A cztery. Opis powinien zawierać się minimum na pół kartki, no naj, maksymalnie powiedzmy na kartkę A cztery i piszesz to w sposób taki, w jaki opowiedziałbyś to na przykład przyjacielowi, gdybyś chciał mu się wyżalić. Czyli ten opis powinien być naturalny i powinien być nacechowany właśnie tym, co normalnie, czyli emocjami, porównaniami, metaforami, różnymi środkami stylistycznymi i tak dalej.
I generalnie piszesz to po prostu jak najbardziej naturalnie, jakbyś, jakbyś to rzeczywiście opowiedział. Następnie bierzesz ten opis i tą historię ponownie i patrzysz, jak, jak widziałaby to kamera, która nie zna właśnie emocji, porównań i tak dalej. I generalnie twoim zadaniem jest teraz przeczytać ten opis punkt po punkcie i zatrzymać się przy każdym zdaniu, przy nawet każdej części zdania i zadawać sobie pytanie, czy zobaczy to kamera. Czyli piszesz na przykład jakąś historię i w tej historii jest, że jechał rozpędzony samochód, a kierowca myślał coś tam, coś tam i ty uskoczyłeś, to była jakaś totalna masakra i ledwo uszedłeś z życiem, wszyscy się śmiali i pewnie myśleli sobie coś tam. To jest opis, który ty byś miał, a kamera zobaczyłaby: samochód jechał, osoba odskoczyła energicznie w bok, samochód przejechał, pozostałe osoby śmiały się. Tyle. To jest opis pozbawiony całkowicie emocji. I teraz punkt po punkcie przechodzisz przez całą historię, a następnie zapisujesz tą historię na nowo, używając faktów. Czyli pamiętaj, że zadajesz sobie pytanie w każdym punkcie, czy kamera to zobaczy? Jeśli nie zobaczy tego kamera, czyli jeśli jest tam za dużo emocji, opisu takiego barwnego, to zadajesz sobie drugie pytanie, co zobaczy kamera? Czyli jakie są fakty i opisujesz te fakty. I przepisujesz tą historię na nowo. Ona będzie dużo krótsza, myślę, że pięć dziesięć razy krótsza. I następnie czytasz tą historię na nowo, bazującą tylko i wyłącznie na faktach i po przeczytaniu tej historii zadajesz sobie pytanie, jak się teraz czuję, co się zmieniło i jak to wpłynie na moje życie. I szczególnie właśnie ten test kamery jest świetny, jeżeli mamy jakieś traumatyczne przeżycia, które gonią nas gdzieś tam z naszej przeszłości i są dla nas trudne, to możemy użyć tego, żeby troszeczkę odseparować się i stanąć w pozycji obserwatora, a nie w pozycji osoby pierwszej i troszeczkę zdjąć sobie tą, mm, to nacechowanie emocjonalne i zmniejszyć ten problem w naszej głowie. Lub jeżeli właśnie mamy jakieś problemy dzisiaj i one nas przerażają i są dla nas masakrą, katastrofą, są przerażające, to możemy za pomocą test, testu kamery obniżyć te emocje, stanąć w perspektywie właśnie obserwatora trochę z boku, nabrać dystansu do tych spraw i spojrzeć, jakie są fakty po to, żeby móc później podejmować decyzje w związku z walką z tymi problemami na podstawie suchych faktów bardziej niż na podstawie emocji, które jak wiadomo są zawodne. To był kolejny odcinek Codziennie Lepszy trzysta sześćdziesiąt. Jeśli Ci się podobało, to zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz i zostaw suba. I widzimy się jutro w następnym odcinku. Trzymaj się, hej!